Jarmark Świętego Bartłomieja. I to nie byle jaki, bo to dzisiaj dziesiąty. Dlatego to nie błazen Jajosz was wita, jak zwyczajnie, ale sam wysłannik dawnych komturów z Elbląga, żeby sprawdzić, czy aby na pewno wszystko wykupiliście i aby dla zakonu należne myto było płacone.
Ludu pogezani! Ludu Prus Górnych! Oto bowiem wysłannik komtura z Elbląga przybył sprawdzić, czy aby dobrze kupujecie na naszym, waszym i Bartłomieja przede wszystkim jarmarku, a i sprawdzę, czy dobre myto w pełni jest przez te dziesięć lat odprowadzane. Tak więc podążajcie za nami, aby
Pod względem takiej
Ludu Pasłęka, dołączajcie do parady, aby dziesiąty jarmark uczcić godnie, wykupić cały asortyment kupców naszych. Kupcie wszystkie asortymenty naszych kupców, żeby mogli na myto, na podatek, na zakony.
Idzie.
Mieszkańcy Pasłęka, dawnej Pogezanii, dawnych Prus Górnych, dawnych terenów państwa krzyżackiego, no i dzisiaj oczywiście Królestwa Polskiego dawnych i dzisiejszej Polski, bo przecież tu jest Polska dzisiaj. Nie zakon jak dawniej bywało. Niemniej jednak witam was wszystkich i goście, i kupcy, i turyści, którzy odwiedzili nasz jarmark świętego Bartłomieja. I to nie byle jaki, bo to dzisiaj dziesiąty. Dlatego to nie błazen Jajosz was wita, jak zwyczajnie, ale sam wysłannik dawnych komturów z Elbląga, żeby sprawdzić, czy aby na pewno wszystko wykupiliście i aby dla zakonu należne myto było płacone. A wszystko dlatego, żebyśmy teraźniejszość z historią łączyli i o tej historii pamiętali, będziemy ją przedstawiać. Ale nasze wydarzenie właśnie teraz oficjalnie się rozpoczyna, a nad tym wydarzeniem honorowy patronat objął pan wiceminister aktywów państwowych, pan Andrzej Śliwka. Wielkie brawa, serdecznie pana witamy. No i prosimy o rozpoczęcie.
Dzień dobry, witam serdecznie. Niezmiernie mi miło właśnie, że możemy rozpocząć dziesiąty jarmark Świętego Bartłomieja w Pasłęku. Liczę na to, że ta niedziela będzie dla Państwa wyjątkowo dobra. Zapraszam wszystkich, żebyśmy naprawdę spędzili ten czas rodzinnie, zwiedzali, kupowali i się cieszyli wzajemną obecnością ze sobą. Dziękuję Państwu serdecznie.
Dziękujemy bardzo, ale oczywiście otwarcie, otwarcie prosimy pana burmistrza Pasłęka, doktora Wiesława Śniecikowskiego, od którego tradycyjnie klucze, ale pindok do, do bram miasta postaram się przejąć.
Szanowny Panie Ministrze, Panie i Panowie, mieszkańcy naszego miasta, pozwólcie, że w imieniu Rady Miejskiej chciałbym się pokłonić i pogratulować. Te słowa przede wszystkim trzeba skierować do organizatorów, czyli najpierw na ręce księdza i proboszcza za piękne Słowo Boże, za modlitwę, także na ręce i pasłęczan. A organizuje to przedsięwzięcie, o czym pasłęczanie dawno już wiedzą i pamiętają, Stowarzyszenie Kuźnia Pruska, a stowarzyszeniu temu przewodniczy pan Adam. Brawa dla małżeństwa. Brawa to dla małżeństwa. Chciałbym też podziękować samorządowi miasta i gminy Pasłęk za to, że zawsze to przedsięwzięcie wspiera dobrym sercem, dobrym słowem i, tak jak pan powiedział, musi od czasu do czasu czymś podsypać.
E, Podziękowania na ręce pana starosty, zarządu i, i powiatu, ponieważ to przedsięwzięcie od wielu lat jest także dofinansowane przez zarząd powiatu i przez starostę elbląskiego. Wielkie słowa i, i podziękowania. Proszę Państwa, na naszym Starym Mieście się wiele dzieje. Inwestycja, która w tej chwili trwa od, od dwóch lat, to jest remont murów obronnych. To przedsięwzięcie, to piękne przedsięwzięcie historyczne, jarmark Świętego Bartłomieja, to też jest pokazywanie historii, tak jak pan tu bardzo ładnie powiedział, ale też architektury pokrzyżackiej, która pozostała w naszym pięknym mieście. W tym roku, proszę Państwa, została wyremontowana wieża kościelna, także brawa dla księdza i proboszcza za to, że dba o zabytki. Brawa, brawa, proszę Państwa, brawa też dla, za remont, za renowację ołtarza i za taką opiekę nad kościołem w Mariance. Ile tam, proszę Państwa, jest właśnie takich pięknych, zabytkowych malowideł z poprzednich wieków. Życzę, żebyście Państwo się cieszyli, żebyśmy się cieszyli jako wspólnota. Na ręce pana ministra Śliwki i podziękowanie za współpracę, za to, że objął patronatem to przedsięwzięcie. Proszę Państwa, życzę, żeby nasza wspólnota, żeby mieszkańcy miasta i gminy Pasłęk zawsze umieli się modlić, cieszyć i bawić. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. No, domyślam się, że w ten sposób przejęliśmy pin do bram wejściowych Pasłęka, obu istniejących, Kamiennej i Młyńskiej. Tak więc, moi drodzy, czuję, że już otworzyliśmy nasz, nasz jarmark i będziecie mogli tej historii doświadczać i kupiectwa, i tych wyrobów rzemieślniczych oglądać. Moi drodzy, nasze wydarzenie nie odbyłoby się też przez kilku innych dobrych duchów, więc warto pamiętać i podziękować oklaskami dla takich firm jak Bar pod Bramą, jak P S S Społem Pasłęk, G S S Pasłęk i Perfekt pana Stanisława Jasiny. Wielkie brawa dla nich oraz dla Szkoły Policealnej imienia Jadwigi Romanowskiej, gdzie też nas wspierają swoją organizacją, i dla Fundacji P K O Banku Polskiego, Gminy Pasłęk przede wszystkim i Zarządu Powiatu w Elblągu, z których to środków nasze wydarzenie jest współfinansowane. O tym warto, warto pamiętać. Wielkie brawa dla tych wszystkich naszych dobrych duchów, moi drodzy, bez których nasze wydarzenie by się nie odbyło. Już za chwilę Bractwo Działdowskie z Działdowa, Bractwo Rycerskie przybyło do nas dzisiaj. Od lat mają takie barwy żółto-niebieskie, pięknie wyglądają i już za chwilę tutaj pod sceną dokonają pokazu sztuki rycerskiej, na które was serdecznie zapraszam. Przeto poczynajcie, panowie, w imię Boże i odpowiedzcie, czy siostra tegoż rycerza Miała rację, czy też poczuła się obrażona. Dobre trafienie na hełm. Odkryta zasłona, odsłoniła się. Walka jest fair play, rycerz na pewno pozwoli dopiąć tą zasłonę, ale walczący może przez to chce nieco więcej powietrza do twarzy dopuścić pod tą zasłoną. Powietrze mimo wizur, które to z zasłony durszlak przypominają. To jednak te powietrze, które tam dotrze, gorące się szybko staje i za nic nie chce zwolnić miejsca dla świeżego, tego chłodniejszego. Walka honorowa, a jednak okazało się, że twa siostra rację miała. Kolejna para rycerzy będzie się już nie o prawdę pojedynkować, a o majątek. Dwóch rycerzy postanowiło podzielić miedzę. Miedzę tutaj, którą, jak widzicie, kabel został rozciągnięty i rycerze ustawiają, postanowili podzielić Pasłęk na dwie połówki, ale wydaje im się, że ten kabel powinien być przesunięty o jedną pięć ziemi. Pięć ziemi, czyli mniej więcej o tyle. Ponieważ nie został przesunięty, rycerze siec się będą niemiłosiernie. Rażony śmiertelnie branki albo kochanki z tego tłumu rycerze wybrali. Ja rozumiem, że oddajecie obie panie pod pieczę wysłannika komtura. Poczynajcie. Kopniaki się pojawiły i pięści poszły w ruch. Słoczku, wielkie brawa! Bardzo się cieszymy, że pokonałeś naszego rycerza. Trzyosobowa w tej chwili drużyna z jednej strony i trzyosobowa z drugiej będą siec się tak długo, aż nie wytną swoich przeciwników. A więc panowie, poczynajcie. Dla odróżnienia żółto-niebiescy i kolorowi. Tutaj już nie ma zasad pojedynkowych. Tu nie trzeba atakować jednego jeden na jeden. Tu można atakować trzech na jednego, dwóch na jednego. Wszystko chodzi o to, aby pokonać, obalić przeciwników, kiedy stracą oni punkty podparcia, zostają wyeliminowani. W tej chwili e, widzimy takie same straty po obu stronach. Nasze zwłoki, nasze truchy, truchła rycerskie mogą być naturalnymi przeszkodami. W tej chwili rycerz Mefiu e, z Trójmiasta dopadł do najwyższego, największego, pieszczotliwie małym zwanego rycerza. No i teraz we dwóch nie mógł sobie poradzić. Atak!
Rozpoczyna się przecież piknik historyczny w naszym obozowisku rycerskim przy Bramie Młyńskiej.
Chciałbym serduszko czerwone.
Moi drodzy, już niedługo zespół Furda na terenach zielonych będzie wam przygrywał tak jak wzorem średniowiecznych jarmarków. No i moi drodzy, o tym właśnie słów kilka. Jarmark i targ. Przecież dwa teoretycznie znane pojęcia, ale nie do końca tożsame. No to bowiem, będąc tutaj na jarmarku świętego Bartłomieja, warto i o Bartłomieju kilka słów, i o targach i jarmarkach. Stąd też, moi drodzy, targ w średniowieczu to było miejsce, to był plac, na którym dokonywano wymiany, takiej lokalnej wymiany produktów lokalnych rzemieślników. Czyli coś, co zostało wytworzone, nie podróżowało zbyt daleko, na miejscu, na pniu, bez pośredników było sprzedawane. Zawsze tego samego dnia tygodnia, zawsze w tym samym miejscu. Ludzie z odległości o promieniu dziesięć, może trzydzieści kilometrów po prostu przyjmiowe zakupy najpotrzebniejszych rzeczy. Oczywiście taki targ, taka miejscowość, czasami osada yy, miała pozwolenie lokalnego feudała, który czerpał z tego zysk.
Spójrz na mnie.
Natomiast jarmark to było miejsce wymiany handlowej. Wyobrażamy sobie, że pan jest w tej bieliźnie średniowiecznej. Na to zakładamy pasujące na wszystkich szarowary. Jeszcze większy rozmiar, pasuje naprawdę na wszystkich. Bardzo wygodne, bardzo przewiewne spodnie, które tak rozwiązać i je teraz bardziej ściągnąć, tak? To są po prostu szarawary, adekwatne dla ludów północy, Skandynawów, dla Wikingów, ale także jak najbardziej dla wschodnich, dla Rusi i tamtych y, okresów. Jednego dnia różne kolory spodni, jeśli stać nas było na różne owijacze. Y, to jest bogatszy już jegomość, nie król, i obowiązkowo czapa, bo bez czapy nie można było wyjść. No i zobaczcie, jak szybko nasz jegomość, nasz gość wszedł do portalu y, transportu do dawnych wieków i został bardzo bogatym jegomościem z czasów y, wczesnośredniowiecznych, z czasów przedkrzyżackich.
A gdzie wy chaty mieszkańców Pasłęka? Oto komtur z Elbląga przybywa tutaj. Nie wierzcie, że ucieka. On przybywa zająć Pasłęk jako najlepszy zamek dla jego celu. Rozpoczęła się bowiem wojna trzynastoletnia i to Pasłęk będzie miejscem czołowego oporu na tych ziemiach. Oto my przejmujemy w posiadanie te zamczysko i stąd będziemy roztaczać zbrojną rękę zakonu, która, jeśli na nią ktoś inną rękę podniesie, niechybnie ją odetniemy. Tam ktoś podnosi na nas rękę. Stańcie przede mną, żebym lepiej widział, kto ją podnosi.
Nie, nie.
Oto bowiem mieszkanie z Pasłęka, ale także z Elbląga, z Olsztyna, ze Włęki, Kwiatek. Wszyscy na jarmarku przeznaczyli do swoich oddziałów zakonnych. Sami tam rozchwycili i podnieśli rękę przeciwko zakonowi. Tutaj nad oddziałami, tutaj chcieli walczyć, ale okazuje się, że
To nie Ukraińcy. Dobrze.
Zamek stał osobno, miasto Pasłęk broniło, wspierało.
Miasto Pasłęk, które wspierało atakujących, musiało ponieść srogą karę. Minęło dziesięć lat! Ale się zasiedzieliście tutaj, moi drodzy. dziesięć lat minęło. Polskie wojska na Pasłę-, Pasłęku, na zamku siedziały dość długo. Zbyt długo. Oto bowiem komtur zamierza odzyskać te tereny i ściągnął posiłki. Przeto, bracia, wieże, chodzi właśnie zachodniej Europy, odbijajcie to, co za to należy.
No. Nie podnoś ręki na zakon. Dwa razy zakon walczył o ten zamek w czasie wojny trzynastoletniej. Dwa razy się nie udało w polu tego zrobić, ale od czego zakon miał dyplomację? Po to w czasie drugiego pokoju w Toruniu ustalono, że o ile Pasłęk miał zostać polski, ostatecznie wymieniono go na Sztum i do trzech razy sztuka, ale zakon za ten Pasłęk i zamek przejął w roku tysiąc czterysta sześćdziesiątym trzecim. Atak! Atak! Atakuj tego, on już nie odda. Jak widzicie, kiedy zakon Pasłęk przejął, kiedy użył właściwych środków obrony, to mieszkańcy Pasłęka spokojnie.
I just can't get no help. It's getting harder, it's a burning love, and I just can't seem to get enough. Oh, I, I wish you could swim like dolphins, like dolphin can swim. Though nothing, nothing will keep us together. We can beat them forever and ever. And we could be heroes just for one day. Nieszczęsny ten dzień, gdy zaczepiłem cię. Pamiętam jeszcze dobrze, jak wtedy bałem się. Jak teraz żałuję, że przemogłem tamten strach. Dziś niczego nie czuję, silny jestem jak głaz. Taki jestem, taki jestem, taki jestem, taki jestem. See me right out of the sunset on your color T V screen. Out for all that I can get, if you know what I mean. T N T, I'm a power load. T N T, watch me explode. The less you need to know, that more I take a chance that in your head I grow. I be your everything, I be your only hope. I'll never disappoint you, never let you go. 'Cause I'm your supersonic mystery man. Don't try to be too honest. Show who I am, I'll be your supersonic, what you want me to be. 'Cause I'm your supersonic me.
Ale gorąco.